Cześć, moi drodzy, siatka, to dzisiaj na kanale z... tym razem Score Hero. Lecimy sobie od, od razu z, z spotkaniem, tak jak mówiłem, zaczęliśmy już kolejny sezon i czas na mecz z Leeds. No, tu trzeba robić siatkę, o ile wiem, więc siatka, powinien zro- umieć zrobić siatkę kropka P L. To jest ten, ten poziom, który już zaczęliśmy na poprzednim odcinku. Więc dobra, teraz lecimy tak i tak uderzymy i jest bramka na jeden do zera. Lecimy sobie tak. No coś tak, nie wiem, tak jakiś znudzony idzie, to wykorzystamy go do akcji. Yy, dobra, lecimy tak. Oj, no to niestety straciliśmy piłkę. Yy, no i może następnym razem będzie Elite Tour, ponieważ no nie, ba- nie lubię się bawić w takie tury, yy, turne, ale może teraz zrobimy, ponieważ jest za dwadzieścia pięć tylko dolarków, więc postaram się dzisiaj nie wydać dolarków yy, i po prostu postaram się, yy, no wiadomo co zrobić, po, postaram się po prostu pozbierać. No może teraz uderzmy tak. I jest gol, ok? Jutro, kiedy ja nagrywam ten film, czyli w sumie dzisiaj dla Was, jest mecz Legia Rangers. Drugie spotkanie, tym razem na stadionie w Glasgow. No, coś czuję, że Legia potra- będzie potrafiła się pokazać. No to wiadomo, trzeci sezon bez europejskich pucharów byłby nudny, więc wierzę w to, że uda się awansować. No i dobra, teraz szansa. Legia, Legia Rangers w pierwszym meczu było, przypominam, zero zero. Uderzenia niestety zablokowane przez mojego rywala. No to musimy jeszcze raz spróbować. Ok, jeszcze raz robimy siatkę P L. Ok, teraz robimy tak i uderzamy klasycznie tak i mamy bramkę. No te, tutaj to jest sielanka ta pierwsza akcja, ale teraz już musimy się odpalić. Może krótkimi podaniami, taką klepką, taką piłkarską, jak to się nazywa. Yy, jak to się mówi w sumie po piłkarsku, że tak powiem. Ok, dobra, zagrywam tam. I teraz ja bym zagrał mu do środka. Dokładnie tak chciałem. Tylko żeby, okej, wycofał się i dobra, też mamy lekką pozycję, ale, aj, obroni to, dobra, cofnę, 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 sorry, sorry, przepraszam. Może tak zróbmy. Jest! Mamy bramkę! Wygrywamy dwa do zera z Leeds United. To chyba był puchar. Nawet nie pamiętam, ale chyba, tak, nie, to była liga, przepraszam, to była liga. No i mecz z Burnley teraz, yy, więc drużyną z Anglii, niestety przegrywamy jeden do zera. siedemdziesiąta druga minuta, my mamy akcję, przypominam, gram w Liverpoolu, za sezon powinien być już transfer do innej drużyny i może drużyny spoza Anglii, ponieważ gram ciągle obecnie w Anglii. No i dobra, lecimy sobie tutaj piłkę. Yy, teraz lecimy tutaj. A i co ja robię? Co ja robię? Nie mam pojęcia. Okej, spróbujemy sobie tak, żeby nie skoczyła ci ta piłka. Dobrze. I teraz inaczej zagramy. Zagramy tutaj. Później zagramy tutaj. Dobra, i teraz wypuść piłkę, wypuść piłkę, dobrze. I teraz chyba nie ma spalonego. Tak jest. I teraz szansa stuprocentowa i mamy bramkę jeden do, jeden do jednego. Remisujemy z Burnley. Drużyna, która jest obecnie chyba w Championship albo jest Premier League. Nie wiem. Może napiszę w montażu, nie wiem. Stoke niestety wygrywa z nami drużyna, która jest obecnie, nie wiem czy jest. Dobra, tak czy siak. Nie będę tego komentować. Tak czy siak przegrywamy trzy do zera. Liverpool przegrywa trzy zero ze Stoke. Tak, zwycięzca Ligi Mistrzów i Super Pucharu Europy przegrywa trzy zero ze Stoke. Ty, jakby to tą piłkę przyjął, to byłoby spoko. Tylko czemu tak głupio musi przyjmować, panie? Nie no, teraz głupio zagrałem. Zamiast głupiego przyjęcia. W sumie chyba lepiej głupio przyjąć niż Źle zagrać, ale zobaczymy teraz. Ależ! Kusi, kusi, kusiło, ale no nie, no nie zrobię tego, ale takie, bo, taka bomba, no ja by to siadło. Dobra, wypuść i jeszcze raz, mamy kolejną szansę teraz z bliższa, no z bliższa to już będzie brzydziej, ale jest najważniejszy gol, mamy trzy gwiazdki i to jest najważniejsze. Oj, reklama, zdążyłem szybko, jak zatrzy- zatrzymuje się ekran, to po prostu wiem, że reklama. Tutaj będzie rzut wolny, o ile pamiętam, z Hamburgiem, dokładnie tak, rzut wolny, my zagrywamy tak, zagrywamy tak, strasznie nie lubiłam tego poziomu, jak grałem dawniej, strasznie nie lubiłam go, bo miałam zawsze z nim problem. Teraz może jestem bardziej doświadczony, to jeśli chodzi o tą grę, może klikniemy go, to może właśnie będzie lepiej. No zobaczymy. Na razie nie zapowiada się, ale może wypuścimy mu piłkę tak. W sumie to nie jest głupie, no ale niestety się nie udało, więc dobra, teraz spróbujemy. On nagrywa na krótko, tak jest, on nagrywa na krótko. Więc dobra, spróbujemy tak zrobić, żeby zdążył, zdążył. Dobra, zdąży je, zdąży je, tak, zdąży je, fajnie, zdąży je. Zdążył i dobrze dogrywam. Aj, no czemu przegrał tą główkę? No nie wiem czemu. To była całkiem dobra okazja według mnie, więc to nie była jakaś trudna strasznie piłka. Mm, oj, nie, nie kliknąłem go przez przypadek, zapomniałem. No takie rzeczy to są nasze oczywiste. A może zagrałem do boku? Tak byłoby w sumie ciekawie. I tak teraz? Ojej, nie wiem czemu. Jakieś wiadomości. To nie jest ważne. Yy, no, jakiś mail, to nie będę go czytać. Yy, dobra, zacenzuruję. Może później. Ważne. Okej, okej, zdąży, zdąży. No, nie kliknąłem go, ale zdążył. Dobra, przepchał się ty! Jak ja to widzę, jak ja to widzę w bramce! jeden do zera, ależ gol! Coś niesamowitego, ale teraz żeby tego nie zepsuć, żeby tego nie zepsuć, bo taka bramka zdarza się raz na milion. Jeju, jeju, nie wiem, ja chyba nawet, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Aj, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie chciałem. Jak ja tak nie chciałem? Dobra, spróbujmy jeszcze raz tak. Jeszcze raz do niego, ale nie przyjął teraz piłki, bo znowu go nie kliknąłem. Czemu? Czemu ja go nie kliknąłem? No ja mówię, nie lubię, nie lubiłem dawniej tego poziomu i teraz chyba, te, chyba teraz to się nie zmieni. Czemu tej piłki nie poszedł? Nie mam zielonego pojęcia. Będzie krótszy odcinek, ale troszeczkę zrobiliśmy tych chapter, tych poziomów, przepraszam. Nie powiedziałam ani razu jeszcze chapter, więc teraz musiało coś jakieś nadejść. I dobra, znowu to widzę w bramce. Ale niestety teraz się nie udało. No króciutki odcinek, przepraszam was za to. Mm, zrobiliśmy, nie, trzy poziomy to za mało. Yy, obejrzę reklamę i widzimy się po cięciu. Albo wiem, yy, teraz kończę nagrywanie, ale dogram drugą część, żeby, yy, gdzie będziemy mieć od nowa serduszka i będziemy próbować jeszcze raz ten mecz z Hamburgiem. Więc na razie to jest koniec, ale dla was to jest tylko jedna sekunda do następnej części. Cześć! Cześć, więc zaczynamy drugą część. I jeszcze raz spróbujemy mecz z Hamburgiem. Yy, I okej.
Zrobię chwilowe cięcie, ale i tak nie mogę więc zbyt wiele zrobić, więc mogę zagrać tutaj jedynie. I tu nie ma spalonego. Błagam, błagam, nie! Co ja zrobiłem? Dobra, spróbuję jeszcze mocniej, żebyś ten wiedział, że tu. I nie ma spalonego i to jest gol. I to jest ten gol. I to jest teraz nadzieja, żeby nie zepsuć. Oj, żeby nie zepsuć. To jest bardzo ważne w tym momencie. I żeby przyjął tą piłkę, błagam. Dobra. Okej. Kurczę, nie wiem, gdzie strzelić. Spróbuję tutaj. I dobra, mam duży wybór, więc uderzę tak. I obronił to, ale jeszcze jest dobitka. Jeszcze dobitka. W sumie free. Jest gol! Mamy bramkę i zaliczamy, Boże, poziom z hamburgerem S V. Bardzo dobrze. Hamburgerem. Hamburgiem S V oczywiście. Mówię hamburger dla jaj. No i Leicester, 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 Leicester City niestety nas pokonuje. jeden do zera. Leicester to niezły Leicester. Dobra, nieważne. Zagrywam sobie do mojego hero. Tutaj zagrywam tak. Też nie chcę, żeby był długi materiał, tylko po prostu chcę szybko ogarnąć te poziomy. No, żeby materiał był ciekawy, żeby też nie było dwóch, dwóch poziomów, że tak powiem. Yy, dlatego nagrywam tą drugą część. Chociaż on, to jakby dla was to była sekunda, bo ja musiałam czekać, aż te serduszka się odnowią, czyli dokładnie prawie, yy, bo dwanaście minut trwa jedno serduszko odnowienie, więc musiałam czekać prawie, prawie ponad godzinę. W międzyczasie zrobiłem live'a, nagrywam to, tutaj mówiłem, dzień, dzień wcześniej, no więc rozumiecie, co pięć, że tak powiem. Okej, więc tutaj zagrywamy, my zagrywamy tutaj. Tam jest mój hero, tylko że nie chcę się do niego podawać, więc mogę, wolę nawet już tak zagrać. I lecimy, i przyjmuję, i będzie centra, i tak w sumie wolę zagrać do mojego hero, a nawet możemy tak spróbować. I dobra, ale to będzie bardzo łatwe do wybrony, tak. W sumie mogę się domyśleć, że on to wybroni. No dobra, spróbujemy jeszcze raz. To na wypuszczania w sumie podania są bardzo lubię, bardzo lubię takowe, takowe podania. Ole, szczupa zrobił, ale przecież tam jeszcze da się podbiegnąć do tej piłki, więc nie rozumiem troszeczkę mm, sensu tego, że on nie, pod, nie podbiegł do tej piłki. Dobra, zagranie do mojego zawodnika. Przepraszam, tak mówię tak szybko. Nie wiem czemu. Jakoś przyzwyczaiłem do szybkiego mówienia, jestem bardzo przepraszam. Jeśli komuś to się źle słucha. No ale dobra. Okej, więc zagrywamy tak. I dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. I tutaj tak. Lecimy, lecimy, lecimy. I to jest idealne uderzenie. Tak jest! Mamy bramkę. Przegrywamy dwa do jednego. Dwie gwiazdki. Najważniejsze. Oj, zaczyna się rek... Aj, już pokazała się reklama. Nie zdążyłem. Nie zdążyłem wyjść. Przepraszam. Będę musiał scenzurować tak czy siak. Oj, karny dla nas, więc szansa pewna i pewnie wykorzystujemy tego, tą jedenastkę. Tak jest, osłupka do bramki i mamy kolejny poziom zaliczony, więc lecimy. Za niedługo będziemy mieć, to ja mówiłem ten, kolejne dolarki, też nie mówiłem. Mam tam, no i tak, przegrywamy. To ciekawe, da się, czy da się wrzucić do bramki, nie, ale dobra. Okej. Była taka sytuacja, że wrzucił do bramki gracz Aston Villa, z kimś tam był ten mecz. Bardzo ciekawy swoją drogą. No i dobra, zagrywa tutaj piłkę. Lecimy.
Tutaj. Aj, odbyło się, od, odbyło się, odbiło się ta piłka. No i dobra, wy, wycofujemy mocno na tak. Oj, taka mocna petarda, na, go zaznaczyłem tam i dobra, przyjmujemy, zagry, przyjmujemy, zagrywamy do niego piłkę. Ale jakoś tam nie ogarnął mój hero. Dobra, więc zagrywam tak. Okej, no i spokojnie. Teraz zagrywam tam do, na długą. I jak przyjmę tą piłkę, błagam, dobrze. I tutaj tak. I tak. I dobra. Okej, mogę sobie tak zagrać. I no nie wiem, no nie będzie to spalonego, chociaż nie wiem, spróbuję tak. I dobra, nie ma spalonego i teraz szansa stuprocentowa, mam jeden do jednego i dobra. Niestety ograłem nasz bramkarz, no nie chciałam oglądać, bo taki troszeczkę Franciszek Plach, oczywiście z szacunkiem dla tego bramkarza, no ale to co grał, to, to, to co gra, to na troszeczkę mówi, może samo się nakłada na yy, język, że po prostu nie ma nic z bramkarza. Tak czasami bywa, yy, jeśli chodzi o bramkarzy. No nie, czemu ja muszę to od nowa? Dobra, spróbujemy jeszcze dwukrotnie i to chyba będzie tyle. I tak zrobiliśmy już parę, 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 parę poziomów. Nie mów... Ja się muszę oduczyć mówić chapter. Chapter ciągle mówię i nie wiem, czemu tak mówię. Chapter to jest cały... W sumie może lepiej będę mówić, jak będę... Chapter to będzie chapter, czyli poziom, a to będzie sezon, tak? Bo to sezon się nazywa, ale zawsze nazywam chapter. Więc no tak to bywa, tak? Ale no dobra, lecimy. Zagrywam do mojego hero. I ten wypuszcza piłkę tutaj. I dobrze, leci. I tutaj do środka. Okej. I z woleja, tak jest. I będzie bramka tam, mam nadzieję. Jest gol, dobrze. Dobrze, mamy gol, no ale niestety, no to jest nie taki, jak patrzyło, to nie taki straszny Franciszek Plach, ale aj, no. No nie dało się na pewno, błąd, musiał być błąd obrony, żeby, żeby po prostu y, takie coś się stało. Więc okej. Lecimy, lecimy, wypuść dobrze, świetnie, siatko, świetnie. Oj, dobrze, no. Postaram się. Dobrze, idealnie. Teraz tylko, żeby strzelić. Tak jest, mamy, zalicza, zaliczamy ten poziom. Ten poziom. I już zaliczyliśmy ile? Już zaliczyliśmy cztery poziomy, więc troszeczkę taki już. No i mamy kolejny mecz grupowy z tym razem z Porto. To jest mecz y, Liga Europy albo Liga Mistrzów, kto wie. Ale raczej Liga Europy. Tak coś sądzę. Nie wiem czemu, ale no takie drużyny są jak z Ligi Europejskiej. Czyli typu, no właśnie, Hamburger S V, Porto, yy, no, takie nie, nienaturalne drużyny na Ligę Mistrzów. No i dobra, przyjmujemy tą piłkę. Zagrywamy idealne uderzenie, chociaż Porto gra w Lidze Mistrzów. Oj, błąd niestety na naszego bramkarza.
Dobra, okej. I... Oj, ale błąd obrońców. No to nie powinno takie błędy się zdarzać, ale teraz, żeby nie popełnić błędu i żeby tego nie trafić. A, jak on to wyczuł? Panie, zaraz niedługo będę miał dolarki, więc sobie mogę wydać. Aj, co tu się dzieje? Panowie, czemu? Czemu tak głupio tracimy szansę na zaliczenie tego za pierwszym razem, tak? No i dobra, y, okej, no przynajmniej teraz szybko, prosto i cyk, gol. Najważniejsze, że szybko. Dobra, i okej, no, mógłby sobie już wypuścić na piłkę, ale oczywiście musi zdziwiać. No tak, według mnie to jest zdziwianie. Chociaż teraz też jest bardzo dobra akcja. No i dobra, nie przybliża się tak mocno, okej, nie przybliżył się. Dobrze, mamy bramkę dwa do jednego. Czemu jeszcze jeden gol będę musiał strzelić, panie? To jest niesprawiedliwe. Dobra, wycof się, wycof się tutaj. Okej. Dziękuję. Czasami mnie słuchają. To jest miłe. Tam powinien być rzut karny, bo tam się ktoś wywrócił. No i dobra, uderzenie i gol. Mamy bramkę trzy do dwóch. Bardzo dobrze. Wygrywamy ten mecz. No i mamy plus osiemnaście. No nie reklama. Dobrze. Utrzymałem się. I mamy plus, mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, więc w sumie... Przepraszam, trzydzieści jeden, więc w sumie tak. Tak to wygląda. No i cóż, może zmienimy sobie koreczki. Koreczki, złote korki. No, takie byłyby ciekawe. I tak, ile kosztuje takie coś? sześćdziesiąt. Takie mniejsze, dobra, nieważne. Zawsze widzicie, jak lubiłam dawać numer. Zmieniam sobie koszulkę na taką klasyczną, chociaż w sumie jaka różnica jest między tym a tym. Chociaż to jest taki mniej ulany, że tak powiem. Zawsze lubiłam numer siedemnaście, więc w sumie kupujemy sobie siedemnastkę za sto dwadzieścia, co tak drogo? Panie, im dalszy numer, to wiadomo, że mniejszy, mniej kosztuje. No na razie sobie nic nie zmienimy. Możemy sobie zmienić fryzurkę, taka też jest ładna, ale taka, taką wolę, taka jest, dobra. No, też nie wiem, czy no nieładnie wyglądam z tą fryzurą. Boże, ale długi film. Dobra, dorobimy jeszcze ten poziom i tyle. Mecz ze Southampton. Mecz w śniegu, no i ostatni w sumie to będzie poziom i tyle. Na razie z tego odcinka, ale fajny odcinek, bo zaliczamy sobie pół tego, pół yy, całego chapteru. Dużo troszeczkę poziomu zrobiliśmy. No i dobra, szansa. Oj, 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 ale jak to wyjdzie? Aj, nie weszło, szkoda. Dobra, w sumie spróbuję teraz ostatni raz i inaczej kończę. Oj. Dobra, spróbuję tak, taką siateczkę założyć. Siatka, siatka nie założył siatki. To jeszcze spróbujemy jeszcze raz, ok? Spróbuję jeszcze raz. Długi odcinek, przepraszam, ale też takie w sumie przy, przyjmują się, bo przecież odcinek z piętnastominutowy był piętnaście. Nie wiem, jak to wyjdzie w montażu, ale nie wiem, ile to będzie, ale być może to nawet będzie dłuższe, chociaż to chyba nie będzie dłuższe niż Pro jedenaście, to najnowsze oczywiście. Yy, oj, no i no niestety tracimy, no i okej. Głupio straciliśmy piłkę, mam już tak mało serduszek, więc raczej wiele bym nie zaliczył. Yy, dziś, yy, w dzisiejszym odcinku zaliczyliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć yy, poziomów z tego chapteru. Yy, więc za niedługo zaliczymy sezon siódmy. W sumie sądzę, że nawet w następnym odcinku przy dobrym farcie uda się zaliczyć ten, ten poziom, więc to byłoby tyle z tego odcinka i cześć.